Słuchajcie, znaleźliśmy znak, jest, kurczę, jest, tak jak przypuszczałem, jest wielka linia, rząd latarni, zaraz wam to pokażemy inaczej, ale teraz historyczny moment.
Cześć! Znaleźliśmy linię. Tak jest.
Naklejka naszej wyprawy, naszej grupy motocyklowej, kurczę, umieścimy dokładnie na linii koła podbiegunowego.
Tak jest. Na tablicy. Tak jest.
Żeby było jasne, Piotrek jest już na
Ja jestem wewnątrz koła podbiegunowego, natomiast Bartek nie.
za linią, a ja nie, a ja nie. A teraz patrzcie, a patrzcie!
A teraz się zamienimy. I teraz ja jestem poza kołem podbiegunowym, natomiast Bartek jest.
A ja jestem już na.
Tak jest. Teraz idziemy naklejać.
Ale będzie cięcie zajebiste dotąd tak nie?